Cześć, mam na imię Monika i mieszkam w Londynie. Gotowanie to mój sposób na relaks, radość i bliskość z rodziną. Na moim kanale dzielę się moimi sprawdzonymi i domowymi przepisami. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj przygotowałam sos jogurtowy. Jeżeli chodzi o składniki, ja wszystko Wam podam na dole, więc się nie martwcie. Wszystko będzie przygotowane. E, tutaj mamy marynatę do kurczaka, może tak najpierw marynatę do kurczaka e, na refluks i nie tylko. Składniki: dwie łyżki oleju rzepakowego lub oliwy z oliwek, pół łyżeczki suszonego oregano i pół łyżeczki suszonej bazylii i szczypta soli. Przygotowanie: wymieszać wszystkie składniki w miseczce, natrzeć mm, właśnie marynatą pałki, udka lub pierś z kurczaka i odstawcie na minimum trzydzieści minut do lodówki, najlepiej na kilka godzin, przejdzie wtedy smakiem. A jeżeli chodzi o sos jogurtowy, też jest przeznaczony właśnie i nie tylko, ale właśnie będę tutaj kierowała się do widzów, którzy mają problemy właśnie z refluksem. To jest delikatny sos jogurtowy, jest łagodny dla żołądka i idealny, słuchajcie, przy refluksie. Składniki: dwieście gramów jogurtu naturalnego, najlepiej gęstego, na przykład greckiego, jedna łyżka oliwy z oliwek lub olej rzepakowy, jedna łyżeczka soku z cytryny, pół łyżeczki majeranku, pół łyżeczki bazylii, sól i pieprz do smaku w małych ilościach i możecie optymalnie dodać miodu. Sposób przygotowania. Wymieszajcie jogurt z oliwą z oliwek lub olejem rzepakowym w misce, aż do uzyskania jednolitej konsystencji. Dodajcie majeranek, bazylię, sól i pieprz, wymieszajcie i dodajcie sok z cytryny, aby dodać kwasowości delikatnej i odrobinę miodu, ale nie musicie. Na dole podam Wam kilka wskazówek, dlaczego ten sos właśnie jest dobry na refluks. Od dzisiaj Monia będzie nagrywała części takie jedzeniowe na śniadania, na desery i na kolację. Więc zapraszam Was. Oczywiście będę z całego serca wdzięczna za subskrybowanie mojego kanału, polecanie znajomym. Zostawiajcie też wiadomości i mam nadzieję, że użyjecie właśnie tych e, przepisów, które przygotowałam. Monia zabiera się za pracę, kończę, bo muszę wstawić te pałeczki do kurczaka. Tak trochę się zaciągnęłam, bo spojrzałam, która jest godzina i trzeba się streszczać, żeby zrobić właśnie obiadek, więc trzymajcie się ciepło z Panem Bogiem, z Panem Bogiem. Do zobaczenia wkrótce. Zobaczymy się teraz już w poniedziałek, będą następne przepisy. No i mam nadzieję, że zagoszczą w Waszej kuchni. Trzymajcie się. Pa, pa.